Serce zwycięzcy piątej edycji Hotelu Paradise jest już zajęte? Fani show wciąż zadają sobie to pytanie. Sevag postanowił przerwać milczenie, udział w Hotelu Paradise był dla Sevaga strzałem w dziesiątkę. Ciemnowłosy przystojniak, choć nie znalazł w programie miłości, wyszedł z niego bogatszy o nowe doświadczenia, masę przyjaciół, a także główną nagrodę. Co więcej, chłopak zyskał rzeszę wiernych fanów, którzy z wypiekami na twarzach śledzą jego dalsze poczynania. Czy po powrocie z rajskiej Panamy los się niego uśmiechnął, a Sevag odnalazł bratnią duszę? Jest komentarz. Hotel Paradise pięć Sevag jest w związku, już niebawem na widzów T V N siedem czeka premiera sześć edycji Hotelu Paradise. I podczas gdy część sympatyków show w napięciu oczekuje na nowe odcinki miłosnego hitu ze zjawiskową Klaudią El Dursi w roli prowadzącej, inni ochoczo śledzą losy byłych mieszkańców rajskiego hotelu. Ogromnym zainteresowaniem cieszą nie tylko pary, jakie przetrwały po zakończeniu minionego sezonu, ale przede wszystkim zwycięzcy pięć edycji. Podczas gdy Wiktora z Hotelu Paradise w mocnych słowach ocenia kolegów z programu, zaznaczając, że wciąż pozostaje singielką, Sevag z Hotelu Paradise niedawno pokazał zdjęcie z tajemniczą pięknością. Czyżby zgrabna brunetka skradła jego serce? Fani Hotelu Paradise wciąż dopytują Sevaga, kim jest dla niego kobieta z romantycznej fotografii. Inni zaś pytają wprost, czy zwycięzca randkowego hitu telewizyjnej siódemki jest w związku. Masz dziewczynę? Pytają Sevaga fani Hotelu Paradise. Zwycięzca piątej edycji Hotelu Paradise po krótkim namyśle zdecydował się na szczere wyznanie. Co drugie pytanie to jest, czy mam dziewczynę albo czy jestem w związku, przyznał Sevag.
Odpowiadając na pytanie tak, jestem w związku, mam dziewczynę, wyznał Sevag, nie zdradził jednak, kim jest jego ukochana. Myślicie, że niebawem pochwali się wspólnym zdjęciem z partnerką? Sevag z piątej edycji Hotelu Paradise przez długi czas był łączony ze swoją telewizyjną partnerką, Wiktorią. Choć oboje przez długi czas nie komentowali tych doniesień, niedawno wyznali, że łączy ich jedynie szczera przyjaźń. Sevagowi i jego nowej partnerce życzymy dużo szczęścia i mamy nadzieję, że były uczestnik Hotelu Paradise niebawem przedstawi światu swoją ukochaną.